Jak w Canonie R6 Mark II ustawić zapis na dwie karty? Przechodzimy do menu, tutaj szukamy ustawień i opcja wybór funkcji zapisu i tu standardowo jest opcja jako włączona, czyli zapis odrębny, zdjęcia będą na jednej karcie, filmy będą na drugiej i trzeba tą opcję wyłączyć. I w tym momencie możemy ustawić tutaj standard, to jest tak, że aparat zapisuje zdjęcia na kartę, gdzie tutaj ustawimy, czyli tutaj w tym przypadku na kartę numer 1. Wideo też przy standardzie będzie zapisywane na kartę numer 2. I w tym przypadku, jeśli ustawimy automatycznie przeładowanie karty, to w przypadku, kiedy pierwsza karta się zapełni, aparat zacznie zapisywać na drugą kartę. I tutaj też możemy taką opcję ustawić, na przykład jeśli ustawimy sobie tutaj również kartę numer 1, czyli najpierw wszystko będzie trafiało na kartę numer 1, potem kartę numer 2. Dodatkowa opcja to jest zapis odrębny. Polega to na tym, i to mamy tylko, jak widać, w opcji fotografowania. Wtedy na jednej karcie trafiają rawy, na drugą JPEGi, ale nam zależy ustawić zapis wielokrotny. Tak samo przy filmie. Dzięki temu zarówno na kartę numer 1, jak i kartę numer 2 będą trafiały te same pliki, więc to jest wtedy taki